Gość po ósmej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu Maria Włodarczyk, dyrektor trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Łodzi.
Dzień dobry.
Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry.
Dzieci wracają do szkół. Wraca normalność, jeżeli wirus pozwoli. Cieszycie się?
Tak. Większość nauczycieli się cieszy, chciałaby się spotkać ze swoimi uczniami, no i wprowadzić tak zwaną normalność po tylu miesiącach siedzenia przy komputerze na Teamsach, Zoomach oraz wszystkich innych platformach.
Trudno było.
Tak, było trudno, powodowało to no nie tylko uczniów, ale także i nauczycieli różnego rodzaju frustracje, no nie tylko z powodu nie do końca biegłych umiejętności w obsłudze tych komputerów, ale także i to są tylko urządzenia techniczne, więc czasami zawodziły, ale nie ma co ukrywać, nie ma to jak bezpośredni kontakt ucznia z nauczycielem.
Wiosna bardzo taka sobie.
No taka sobie.
Kasztany nie kwitną, ale matura za 4 dni.
No właśnie jeszcze. Ale mamy nadzieję, że 4 maja wszystkie kasztany zakwitną.
Zakwitną.
<laughs> Tak.
A jak przygotowania do matury?
No przygotowania były tak, wszystkie przygotowania były w tym roku dość spokojne.
Wszystko dopięte?
Proszę pamiętać, że uczniów nie było u nas w szkole od połowy października, więc był czas na to, żeby przygotować wszystkie sale zgodnie z procedurami, odmierzeniem, łącznie z odmierzeniem dwumetrowej odległości między stolikami, bo takie są zalecenia. Więc myślę, że szkoły są już przygotowane do tego, żeby przyjąć maturzystów na egzamin maturalny.
Jak będą te obostrzenia wyglądały w czasie matur?
No musimy, procedury w tym roku dopuszczają opóźnienie egzaminu do 45 minut, żeby uczniowie nie gromadzili się zbyt wielkimi grupkami. Będą wchodzili dwoma różnymi wejściami o różnych godzinach. Jest większa ilość sal w każdej w szkole, w której będą uczniowie pisali, żeby te odległości były, tak, trzeba ich podzielić.
Trzeba tych uczniów podzielić. Mhm.
Tak, no, te wszystkie informacje uczniowie już myślę, że dawno dostali, przetrawili, wiedzą, zostali poinformowani, w których salach będą pisać swoje egzaminy, no żeby nie biegali po korytarzach i nie musieli się odszukiwać na listach, które wiszą na każdej sali.
Jak już będzie ten dystans 2-metrowy, to mogą zdjąć maseczkę.
Tak, taka jest procedura, że dopóki nie usiądą przy swoich stolikach i nie otrzymają arkusza egzaminacyjnego, powinni pozostać w maseczkach. No maseczki zdejmą tylko w momencie, kiedy będą rozpoczynali pracę z arkuszem.
Trochę się obawiacie tej matury? Nauczyciele są po pierwszej dawce szczepień.
Tak, większość jest po pierwszej dawce, ale wiem, że niektóre szkoły już zostały zaszczepione drugą dawką. No niemniej jednak rzeczywiście gro nauczycieli jest po pierwszej dawce i teraz na początku maja, do połowy maja, myślę, będą szczepieni drugą dawką.
No, obawy są zawsze, proszę pani. No, w zeszłym roku mieliśmy maturę w czerwcu i nikt nie był szczepiony. W tym roku obostrzenia sanitarne są bardzo podobne do tych, które były w zeszłym roku.
Poza tym też sporo osób przechorowało już.
Sporo osób przechorowało już, więc mam nadzieję, że zachowując rozsądek, dystans i maseczki, zarówno ze strony uczniów, jak i nauczycieli, nie spowodujemy zbyt wielkiego, czy też unikniemy zagrożenia zarażeniem.
A jak pani sądzi, jakie będą wyniki tych matur? Nie obawia się pani tych wyników?
No, w zeszłym roku nie były aż takie złe, chociaż w zeszłym roku było trudniej z tą nauką zdalną. No, tak, trzeba było się przystosować, tak, trzeba było się wszystkiego nauczyć, no i zostaliśmy dość no, zaskoczeni, bo na początku, nie wiem, czy pani pamięta, była mowa o tym, że może zamkną nas na 2 tygodnie, a potem się z tego zrobił praktycznie cały rok, no bo byliśmy tylko półtora roku, półtora miesiąca w szkole.
Trudniej, bo trzeba się było przystosować, trzeba się było wszystkiego nauczyć.
No i zanim się nauczyciele i uczniowie przyzwyczaili do tej zdalnej nauki, ogarnęli te wszystkie nowinki techniczne, które tam są możliwe do wykorzystania, no teraz no jakby powiedziałabym prawie perfekcyjnie korzystają z różnego rodzaju tablic, Teamsów, ale chcą wrócić do normalności, więc to jest takie...
Ale chcą wrócić do normalności.
Ale widać, jak się nauczyciele, jak nauczyciele i uczniowie, no uczniowie to wiadomo, ale jak nauczyciele podnieśli swoją jakość pracy z komputerem i z różnego rodzaju tymi aplikacjami. To takie...
Czyli siłą rzeczy podnieśli umiejętności, tak?
Tak, ale czy podniesienie tych umiejętności przeniosło się na jakość nauczania, no to będziemy oceniać dopiero po wynikach egzaminów maturalnych. Proszę pamiętać, że zostały zmienione troszkę wymagania egzaminacyjne. Ministerstwo tam jakiś czas temu obniżyło te wymagania.
Czyli matura będzie łatwiejsza pani zdaniem, bo są tacy absolwenci, byli absolwenci, którzy na przykład w Skierniewicach, którzy chcą zdawać w tym roku, bo ta matura jest łatwiejsza według nich.
No to według nich jest łatwiejsza. Tutaj są zmniejszone wymagania w tym sensie, że niektóre działy zostały wykreślone jakby z obowiązkowego
Nie będzie egzaminu ustnego, tak?
i nie będzie egzaminu ustnego, a na egzaminie pisemnym, no to tak z niektórych przedmiotów zostały wykreślone jakieś tam działy, została zmniejszona ilość zadań, ale myślę, że wiedzę i tak trzeba posiadać, żeby tę maturę zdać.
No właśnie, byli absolwenci mówią, będzie łatwiejsza, aktualni mówią zaraz, zaraz, ale my się cały czas zdalnie uczyliśmy i dla nas to będzie trudna matura, tak?
Tak. To będzie trudne.
Zgadza się pani z tym?
Tak, zgadzam się. To będzie dla nich normalna matura. Taka jak dla tych, którzy będą poprawiać i pisali ją po raz pierwszy. No.
A jak pani ocenia jakość nauczania? O ile procent, jeżeli można to procentowo określić, spadła ta jakość?
Mhm. No myślę, że około 20-25%. Bo to nauczanie chyba zdalne nie jest takie jak nauczanie takie klasyczne, tradycyjne.
No, znaczy nie zawsze jesteśmy tacy skoncentrowani. Jakiejś samodyscypliny też nie mamy w sobie takiej,
Tak, wie pani, tak, no co innego być uczniem w szkole, siedzieć w klasie przez 45 minut, potem wyjść, porozmawiać z uczniem ze swojej klasy, z innej, przejść się po korytarzu. Natomiast no teraz jak wszyscy jesteśmy zamknięci w domach, no to ten uczeń biedny siedzi przed tym komputerem, ma chwilę czasu, no to może wyjść co najwyżej po herbatkę do mamy do kuchni i wrócić natychmiast. I wraca przed komputer. No więc to jest też inaczej. Oni to inaczej przeżywają, inaczej mają, inny mają do tego stosunek. No, nie ukrywajmy, no to będą no, takie psychiczne także problemy, prawda? No bo siedzieć w zamknięciu przez 6, 7, może nawet i 10 godzin w swoim pokoju przed komputerem, tak, tak, no zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie.
w jakiś tam sposób zaburzone relacje z rówieśnikami, tak?
I to jest właśnie to, na co trzeba będzie zwrócić uwagę po powrocie.
Uda się to wyprostować, myśli pani?
No przez jakiś czas będziemy nad tym pracować. Będziemy nad tym pracować, bo my no, najpierw musimy zobaczyć naszych uczniów, żeby ich ocenić, jak oni wyglądają, w sensie <laughs> jak się czują, bo wyglądają na pewno świetnie. I jak
A co mówią o maturze?
nauczymy się, mówią, będzie dobrze.
Cieszą się?
Chyba się już cieszą, bo to wie pani, już będzie ta matura normalna, a potem oni będą mogli odpocząć z nadzieją, że jak wrócą, jak pójdą na studia, to będą chodzić normalnie na zajęcia. No bo teraz studenci też pracują zdalnie.
Mhm. Mhm.
I mają, myślę, że po cichu mają nadzieję, że w październiku to już będą takim normalnym studentem, w sensie biegnie na zajęcia z wydziału na wydział i to, że to będzie normalnie. No tego im życzymy bardzo serdecznie.
Mhm. Są takie informacje, że psychologowie, pedagodzy, logopedzi odchodzą ze szkół. U pani coś takiego było?
Nie. Nie.
Nie ma pani problemu z taką kadrą?
Nie. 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 Ja mam pedagoga, który jest do dyspozycji. Mój pedagog nie pracuje zdalnie, pracuje w szkole. Każdy, kto potrzebuje takiej pomocy, porady, może się umówić przez naszą panią pedagog albo na rozmowę telefoniczną.
Mhm. Uczniowie zgłaszali taką chęć? Chcieli porozmawiać z psychologiem?
Niektórzy tak, tak, niektórzy tak. Nawet rodzice też zgłaszali taką ochotę i potrzebę. I pani jest do ich dyspozycji.
Mhm. A teraz porozmawiajmy o pracownikach niepedagogicznych. Są protesty, są rozmowy z władzami miasta. Na jakim to jest w tej chwili etapie? Bo mówiło się o 500 osobach do zwolnienia.
Wie pani, no, trudno jest mi się na ten temat wypowiadać, nie uczestniczę w tych rozmowach. Ja myślę, że trzeba dać czas jednej i drugiej stronie z nadzieją, że sprawa zostanie wyjaśniona. Rzeczywiście były takie propozycje, składało je miasto, dyrektorom wszystkich szkół. Dyrektorzy wyrazili swoje zdanie, no i teraz czekamy. Myślę, że obie strony zastanawiają się, jak wyjść z tego impasu, tak.
Impas. No tak, ale ile osób musiałaby pani zwolnić u siebie, jeżeli chodzi o pracowników niepedagogicznych?
No ja akurat w moim przypadku mam dwie panie woźne, które odchodzą na emeryturę.
Mhm.
I już.
Ale musiałaby pani zwolnić więcej, tak? Według tych wytycznych.
Niekoniecznie. Nie, nie, chyba nie. To zależy od szkoły i od tych jakby wyliczeń, które przedstawił Wydział Edukacji, ale tak jak mówię, te rozmowy trwają i raczej pozwólmy im skończyć te rozmowy, dojść do...
No tak, ale 350 placówek, 500 osób do zwolnienia.
Nie, nie 500 chyba.
Około 500. Na początku takie były rozmowy.
No może.
Mhm.
Może, ale ja wczoraj czytałam na Facebooku, że 180.
No teraz, że to, bo to zaczęło topnieć po rozmowach z władzami miasta, tak.
A no to niechaj topnieje i życzymy obu stronom dojścia do porozumienia.
Zaczęło topnieć. <laughs> Ale z tego co wiem, to pani też uważa, że to jest za duża liczba.
No to znaczy, wie pani, no to trzeba przeliczyć na każdą szkołę i zobaczyć, jaka ilość pracowników niepedagogicznych zapewni bezpieczeństwo uczniów.
No tak, no w takiej sytuacji, w takich czasach teraz taki pracownik jest bardzo potrzebny, woźny, tak?
Woźna to zawsze bardzo ważna osoba w szkole.
No tak, tak, ale chodzi o pandemię w tej chwili.
No tak, tak, trzeba zabezpieczyć szkołę. I to robią głównie pracownicy administracji, obsługi i administracji.
Mhm. Ja jeszcze bym chciała wrócić do szczepień. Nauczyciele nie protestują, że są szczepieni AstraZeneką?
Nie. Nie.
Nie było takich głosów.
Nie. Nie, nie, nie. No, myśmy wiedzieli, że nauczyciele zostaną, tak zostało ogłoszone, że AstraZeneca będzie szczepionką, którą będą szczepieni nauczyciele i nauczyciele się nią szczepią.
Tutaj zysk przewyższa ryzyko, takie głosy chodzą.
Tak. No zysk, no, ta Europejska Agencja Leków też się wypowiedziała pozytywnie. Nie, nie słyszałam, żeby moi nauczyciele tutaj protestowali przeciwko. Ci, którzy się nie chcieli zaszczepić, po prostu się nie zaszczepili. Przecież to jest dowolność, jak ci, którzy chcieli się zaszczepić, zaszczepili się AstraZeneką i czekamy.
A ile osób się zaszczepiło, a ile osób nie chciało się zaszczepić u pani?
No u mnie się, no w mojej szkole to 4 osoby zrezygnowały ze szczepień.
A ile pani ma osób?
42.
42, czyli tak naprawdę niewiele.
Tak, niewiele. Niewiele. I wszyscy jesteśmy po pierwszej dawce. Teraz będziemy mieli tam w połowie maja drugie szczepienie. Będziemy zdrowi.
Mhm.
I nie zachorujemy.
Pani dyrektor, czyli co? Matura, jesteście zmobilizowani,
Jesteśmy zmobilizowani, przygotowani. Jeszcze jutro zdezynfekujemy na wszelki wypadek wszystkie ławki, poręcze po południu, no bo to długi weekend teraz i we wtorek rano czekamy na arkusze zwarci i gotowi.
zwarci i gotowi.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Maria Włodarczyk, dyrektor trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Łodzi, była naszym gościem.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Radio Łódź.